Tak mówi Bóg, będziesz żyć, siostro. Florence Nightingale z Durbanu cierpiała z powodu raka, który znajdował się u wejścia do żołądka. Tego rodzaju rak doprowadza ludzi do śmierci głodowej. Ważyła tylko około 23 kg. Podawano jej dożylnie glukozę, aż przestało to być możliwe. Napisała więc list z prośbą, dołączając do niego swoją fotografię oraz bilet lotniczy. Pod natchnieniem Ducha Bożego kaznodzieja powiedział następujące słowa. Tak mówi Bóg, będziesz żyć, siostro. Po 8 miesiącach od tego dnia otrzymał od niej inne zdjęcie. Tym razem była obrazem doskonałego zdrowia i ważyła 70 kg. Bogato ilustrowana relacja z największych religijnych zgromadzeń w historii południowej Afryki. 10 tygodni, w których objawił się temu krajowi Bóg. Zamów bezpłatny egzemplarz.
Twoja krew oczyszcza mnie, nowe życie znajduję w Twojej krwi. Twoja krew przelana jest, by wykupić z grzechów mnie. Obmywa tak, abym bielszy był niż śnieg, niż śnieg. Mój Jezu, zmazujesz winy me.
Boży Głos w czasach ostatecznych.
Bez pieniędzy i bez płacenia. Przeczytajmy fragment Bożego Słowa Izajasza 55, 1-3. Wszyscy, którzy macie pragnienie, pójdźcie do wód, a którzy nie macie pieniędzy, pójdźcie, kupujcie i jedzcie. Pójdźcie, kupujcie bez pieniędzy i bez płacenia wino i mleko. Czemu macie płacić pieniędzmi za to, co nie jest chlebem? Dawać ciężko zdobyty zarobek za to, co nie syci? Słuchajcie mnie uważnie, mówi Bóg, a będziecie jedli dobre rzeczy, a tłustym pokarmem pokrzepi się wasza dusza. Nakłońcie swojego ucha i pójdźcie do mnie. Słuchajcie, a ożyje wasza dusza, bo ja chcę zawrzeć z wami wieczne przymierze, z niezłomnymi dowodami łaski.
W dzisiejszym świecie mamy wiele rozrywek. Jest wiele rzeczy, które przyciągają ludzi do tego, co nazywamy przyjemnościami, a dotyczy to wszystkich i bez względu na wiek. Młodzi ludzie mają swoje rozrywki, współczesne tańce, rock'n'rollowe zabawy oraz muzykę, która im towarzyszy. Wszystko to jest pociągające. Jest dla ludzi rozrywką. Obojętnie w jak dobrym domu i jak dobrze wychowywane jest dziecko, jeśli ono nie przyjmie przeżycia narodzenia się na nowo, muzyka rock'n'rollowa przykuje jego uwagę, gdy tylko ją usłyszy. Dlatego, że ono przychodzi na ten świat posiadając w sobie z natury cielesnego ducha, a moc wroga ludzkich dusz w dzisiejszych czasach jest tak wielka, że pochwyci ducha tego dziecka. O ileż więcej pochłonie ona dorosłych, którzy odrzucili narodzenie się na nowo, bo jeśli nie dożyjesz przemiany swojego życia, nie nawrócisz się i nie narodzisz na nowo w Bożym Królestwie, twoja natura ciągle będzie szła za rzeczami tego świata, obojętnie jak religijnym będziesz. Tak będzie, dopóki ona nie ulegnie w tobie przemianie. Choćbyś nawet chodził do kościoła i był religijnym człowiekiem, ciągle będzie to dla ciebie czymś pociągającym, bowiem stary, grzeszny człowiek, który jest w tobie ze swymi pragnieniami, jeszcze nie umarł. Kiedy jednak pozwolisz, by Chrystus zajął tron twego serca, te rzeczy nie będą miały dla ciebie znaczenia, bo On jest czymś o wiele wspanialszym.
Audycja radiowa Boży Głos w czasach ostatecznych.
Opowiadają o istnieniu pewnej wyspy, na której robiono zasadzki na ludzi. Pojawiały się tam śpiewające kobiety, których śpiew był tak zwodniczy, że przepływający obok wyspy marynarze schodzili ze statków, a wtedy, kiedy przestawali mieć się na baczności, napadali na nich uzbrojeni ludzie i mordowali ich. Pewien słynny człowiek zapragnął tamtędy przepłynąć. Kazał swym marynarzom przywiązać go do masztu i zakneblować mu usta, żeby nie mógł wydawać żadnych okrzyków. Kazał im pozatykać sobie uszy, żeby nic nie słyszeli i dzięki temu mogli bezpiecznie przepłynąć obok wyspy. Kiedy pojawiły się tańczące, wykrzykujące i śpiewające kobiety, ach, było to tak wspaniałe, że przetarł on sobie skórę nadgarstków, próbując się wyrwać i wołając do swych marynarzy: zostawcie mnie tu, zostawcie mnie tu. Lecz oni go nie słyszeli, bo mieli zatkane uszy.
Potem dopłynęli do portu, gdzie miano go rozwiązać, a on miał im kazać odetkać uszy. Idąc ulicą, usłyszał kogoś, kto wykonywał muzykę o wiele piękniejszą niż w jego ojczyźnie. Kiedy przechodził obok tego miejsca, marynarze zapytali: kapitanie, czy mamy cię znowu przywiązać do masztu? Nie trzeba, odpowiedział. Słyszałem wcześniej coś tak pięknego, że to nie robi już na mnie żadnego wrażenia.
Szukaj nas w internecie www.radio.zapraszamy.pl.
Tak właśnie jest z narodzonym na nowo chrześcijaninem. On znalazł coś, co tak bardzo przewyższa swą wspaniałością rock'n'rolla i rozrywki tego świata. Chrześcijanie znajdują swą radość w Duchu Świętym. Jest to o tyle wspanialsze, że świat staje się dla nich martwy. Kiedy jednak chcesz poużywać sobie tej bezwartościowej rozrywki, pamiętaj, że musisz wziąć ze sobą mnóstwo pieniędzy. Młody człowiek, który zabiera swą dziewczynę na przyjęcie lub na dyskotekę, zapłaci za to wielką część swego zarobku. Starsi, próbujący znaleźć przyjemność przy piwie w barze, aby tam zatopić swe smutki tygodnia, będą musieli za to drogo zapłacić. A co z tego mają? Nic prócz strapienia. A pamiętajcie, że pewnego dnia będziecie musieli się z tego rozliczyć przed Bogiem, a zapłatą za grzech jest śmierć. Człowiek nic tym tu na ziemi nie zyska. Jest to fałszywa fatamorgana. Piciem dodasz sobie tylko więcej smutków. Grzech pomnoży tylko śmierć. A na końcu na twoim rachunku będzie napisane wieczne oddzielenie od Boga, więc nie zyskasz tym nic, lecz tylko stracisz. A Bóg zadaje ci pytanie, dlaczego wydajesz swoje pieniądze na to, co nie syci, co nie daje satysfakcji? Dlaczego to robisz? Co sprawia, że człowiek to robi? Wydaje wszystko, co ma i co może zarobić, na alkohol, na ciuchy dla kobiety, z którą wychodzi, lub na inne świeckie, rozwiązłe przyjemności. Jednakże Biblia nam mówi i zaprasza nas, żebyśmy przyszli do Boga i nabyli wieczną radość i wieczne życie, bez pieniędzy i bez płacenia. Te rzeczy nie zaspokoją człowieka, a ich końcem jest wieczna śmierć. A oprócz tego kosztują cię wszystkie pieniądze, które uda ci się zebrać. Aby być bohaterem zabawy, chłopakiem, z którym dobrze się można zabawić, popularną dziewczyną lub kimkolwiek takim. Aby kimś takim być, musisz wydać wszystko, co udało ci się nazbierać. Tylko po to, by dostać na końcu do rąk rachunek wiecznego potępienia.
A więc Bóg pyta, dlaczego? Co zrobimy, kiedy w dniu sądu zapyta się nas, dlaczego to robiliśmy? Jaka będzie nasza odpowiedź? Jaką odpowiedź znajdzie ten nowoczesny świat, który uważa się za chrześcijański, a rocznie wydaje się więcej na alkohol niż na jedzenie? Dlaczego wydajecie swoje pieniądze na coś takiego? Pewnego dnia ktoś nas zapyta, dlaczego to robiliście? Bóg powiedział, przyjdźcie i kupujcie wieczne życie, bez pieniędzy i bez płacenia. Życie i do tego wieczne. A my odwracamy się plecami i śmiejemy mu się prosto w twarz. Co zrobimy w owym dniu? Co z nami będzie?
Szukaj nas na kanale YouTube Radio Boży Głos.
Ludzie potrafią zabić jeden drugiego. Czytałem niedawno artykuł o dwóch młodych mężczyznach pracujących w myśliwskim obozie. Jeden miał 5 dzieci, a drugi dwoje. Jednego z nich musiano zwolnić i ten, który miał 5 dzieci, uważał, że potrzebował pracy bardziej niż ten, który miał tylko dwoje. Dlatego, kiedy był z nim na polowaniu, zabił go strzałem w plecy. Nad ludźmi panują pieniądze. Teraz widać, jak niezbędną sprawą jest dożycie narodzenia się na nowo. Pan Jezus powiedział, musicie się na nowo narodzić. To musi być. Przyjdźcie do mnie i kupujcie bez pieniędzy. Nie możesz powiedzieć, nie miałem pieniędzy. Nie potrzebujesz ich. To jest za darmo. Za wykonanie czegokolwiek musisz zapłacić. Wszędzie jest tylko płać pieniądze, płać pieniądze, a mimo tego do o ile głębszego dołu grzech cię doprowadził. Kto potrafi wydostać cię z dołu grzechu? Lecz Bóg wydostaje cię stamtąd bez pieniędzy i bez płacenia, wtedy, gdy nikt nie potrafi cię z niego wydostać. Jeśli drogo nie zapłacisz pomocy drogowej za wyciągnięcie twego rozbitego samochodu z rowu, zostaniesz w rowie. Jednak najgorszym rowem, do którego wpadłeś, jest rów grzechu i niewiary, gdzie wpakował cię diabeł. Bóg chętnie cię z niego wyciągnie, bez pieniędzy i bez płacenia, a ty wciąż leżysz w rowie, grzęźniesz w grzechu, a nawet nie zawołasz do Boga o pomoc? Przy wyciąganiu samochodu zazwyczaj spuszczają do rowu mocny łańcuch, owijają nim zderzak i tak dalej, a potem zaczynają go wciągać. Silniki zaczynają działać i ciągnąć i wyciągają cię z rowu.
Kiedy Bóg znajdzie cię w rowie grzechu i usłyszy, że wołasz do Niego o pomoc, spuszcza wtedy łańcuch, który owinięty jest o Golgotę, Bożą miłość, i zaczepia go w twym sercu. Posyła tam moc Ducha Świętego. Ona zaczyna cię ciągnąć. I to cię nic nie kosztuje. A mimo to my wolimy leżeć w rowie, bo nie możemy zapłacić za to ze swojej kieszeni. Może myślimy, że za coś takiego można zapłacić z własnej kieszeni, ale to niemożliwe. Jest to bez pieniędzy i bez płacenia. Nie płaci się za to w kościele. Jezus zapłacił za to na Golgocie. Lecz ludzie się tego wstydzą. Chcą to uzyskać po swojemu. Bóg ma dla ciebie sposób, w jaki to możesz otrzymać. I to jest za darmo, jeśli to przyjmiesz. Zazwyczaj, kiedy wyciągną cię z rowu, jesteś zupełnie podrapany i musisz iść do szpitala. I zanim zaczną cię opatrywać, zanim cokolwiek zrobią, najpierw zapytają, kto zapłaci za rachunek? Za zaszycie ran, za odkażanie, za szczepionkę przeciwko zakażeniu. Gdzie jest pan ubezpieczony? Zanim ruszą palcem, muszą być pieniądze. Lecz kiedy nasz Pan Jezus owinie twe serce łańcuchem swej miłości i wyciągnie cię z rowu grzechu, On goi każde złamane serce i usuwa wszelki grzech, a rachunek wyrzucony jest do morza zapomnienia, żeby już nigdy nie przypominano go przeciwko tobie. Chodźcie bez pieniędzy i bez płacenia, bez względu na wielkość twych ran i potłuczeń, jak jest usytuowana twoja rodzina i co zrobiłeś, za to nie ma rachunku. On jest lekarstwem na nasze strapienia, zabiera wszystkie twe smutki. On zraniony jest za występki nasze, starty za winy nasze, ukarany został dla naszego zbawienia, a Jego ranami jesteśmy uleczeni. Wszystko to jest za darmo, a my nie chcemy czegoś takiego przyjąć? Rozumiecie? Musicie przyjść i kupić to bez pieniędzy i bez płacenia. To was nic nie kosztuje. Jest to za darmo dla każdego, kto pragnie. Niech przyjdzie. Bóg wyciąga cię z rowu. Czytałem w gazecie o pewnym wydarzeniu, które miało miejsce jesienią. Pewien chłopiec wsiadł na rower i pojechał do kościoła. Inny młodzieniec z sąsiedztwa śmiał się z tamtego małego chłopca jadącego drogą. Nie chciał mieć nic wspólnego z nabożeństwem dla młodzieży, wziął więc ze sobą swoją dziewczynę i poszli na łyżwy.
Był wyrośniętym chłopakiem, kiedy więc wjechał na cienki lód, ten załamał się pod nim. Kiedy wpadł do wody, dziewczyna była w pewnej odległości od niego. Była lekka i dlatego udało jej się stamtąd wydostać. Lecz kiedy on się wynurzył i wyciągnął ręce na lód, niska temperatura zupełnie go sparaliżowała. Dlatego wisiał, trzymając się tafli lodu. Jego dziewczyna próbowała mu podać rękę, lecz lód zaczął pękać także pod nią. Zawołał do niej: wracaj, wracaj, bo wpadniesz do wody i utopimy się razem. Krzyczał, wołał, lecz nigdzie nie było pomocy. Po chwili zza pagórka wyjechał pedałując ów mały chłopiec z Biblią pod pachą. Kiedy usłyszał wołanie, zaczął pędzić na małym rowerze. Potem odłożył Biblię i wybiegł na lód. Podczołgał się do tonącego na brzuchu w swoim odświętnym ubraniu, aż udało mu się chwycić go za rękę. I tak długo go ciągnął, aż wydostał go na brzeg. Potem wybiegł i zatrzymał przejeżdżający samochód. Wezwano karetkę i zawieziono chłopca do szpitala. Kiedy chłopak wyzdrowiał i zapłacił za karetkę, zapłacił lekarzom za szczepionki przeciw zapaleniu płuc i za to, co musiał otrzymać, przyszedł do małego chłopca i powiedział: Chłopcze, ile ci jestem winien? Nic, odpowiedział chłopiec. Wtedy ten powiedział: Przecież zawdzięczam ci życie. Pomyślcie o tym, drodzy słuchacze. Pieniędzmi nie mógł za to zapłacić. Było to jego życie. Takie powinno być nasze nastawienie do Boga. Nie powinniśmy myśleć, że wykupimy sobie za coś naszą drogę do nieba, lecz zawdzięczamy Jemu swoje życie. Ginęliśmy bowiem, zapadając się w błocie, w rowie grzechu, a wtedy Bóg podał nam rękę. Tonąłem głęboko w grzechu, daleko od spokojnego brzegu, w sercu zupełnie poplamiony. Myślałem, że już zginę, lecz Pan, Król Morza, usłyszał me rozpaczliwe wołanie i wyciągnął mnie z toni. Teraz jestem bezpieczny. Zawdzięczam Jemu swoje życie. Ty także zawdzięczasz Mu życie. Zawdzięczasz Mu je po to, żeby Mu służyć. Nie po to, by wszędzie chodzić i wychwalać swoją kościelną denominację. Nie po to, by chodzić i innych krytykować, lecz po to, by starać się Mu służyć i ratować innych, doprowadzić ich do poznania Pana Jezusa Chrystusa.
Przyjaciele, pozwólcie mi powiedzieć, że tego, co nasyca człowieka, tego, co jest jedynie rzeczywiste, tego, co jest jedynie dobre, nie można kupić za pieniądze. Są to rzeczy od Boga, darowane człowiekowi za darmo przez Jezusa Chrystusa, zbawienie duszy i prawdziwa radość. Przyjdźcie i jedzcie do syta. Wszystko, co trwałe, wszystko, co dobre, wszystko, co miłe, wszystko, co wieczne, jest za darmo i nie kosztuje cię nic. Na końcu Biblii, w Księdze Objawienia 22:17 napisane jest: Ten, kto pragnie, niech przychodzi, a kto chce, niech darmo weźmie wodę żywota, bez pieniędzy i bez płacenia. Dlaczego wydajecie pieniądze na to, co nie syci, a nie zabezpieczycie dla siebie tego, co przynosi prawdziwe zaspokojenie i jest za darmo?
Jeżeli jesteś zainteresowany Słowem Bożym i chcesz otrzymywać bezpłatne materiały, napisz: Wydawnictwo Boży Głos, Skrytka Pocztowa 85, ulica Pocztowa 14, 47 400 Racibórz. Telefon 730 102 103. Szukaj nas w internecie www.radio.zapraszamy.pl.